Ci z Was, którzy urodzili się przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym rokiem, prawdopodobnie traktowali je jak ciekawostkę. Urodzeni w latach dziewięćdziesiątych, jak między innymi ja, dostawali je jako pierwszy prezent. Urodzeni w pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku mogli mieć coś z nimi do czynienia, chociaż nie gwarantuję, że kojarzyli, że to właśnie to. Z kolei wszyscy, którzy urodzili się po dwa tysiące dziesiątym roku, już się na nie nie załapali. Bionicle, Bionicle, Bonkle. Fantastyczna seria Lego, która wydawana była od dwa tysiące pierwszego do dwa tysiące dziesiątego roku. Zapewniła masę wspomnień i dobrej zabawy milionom dzieciaków na całym świecie. Razem ze mną. Chciałbym Wam opowiedzieć o mojej historii i przygodzie z bonklami i o tym, że to nie tylko plastikowe robociki, ale także gadżety. O historiach, o tym, skąd to się wszystko wzięło. Ale dziś zacznijmy od początku. Od tego, jak ja wpadłem dwa razy w tę historię o Lego Bionicle. Nazywam się Przemysław Terlecki. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku skończyłem trzydzieści lat, a Lego Bionicle, czyli Bonkle, są w kręgu mojego zainteresowania od dwa tysiące drugiego roku. Pamiętam, że kiedy szedłem do drugiej klasy podstawówki, babcia kupiła mi gachloka. Gachlok. Gachlok dwa. To jest bonkiel z dwa tysiące drugiego roku. Fantastyczny, mały, bardzo wydajny build, który dawał wiele radości. Pamiętam, że funkcje, które posiada, no, były cholernie zadowalające za, za te kilkanaście złotych, które trzeba było wydać, żeby takiego bąkla sobie kupić. Pamiętam, że w tamtym czasie mój brat, który szedł do przedszkola, dostał Onuę. Onua, Toa Onua. To był nie lada wydatek wtedy, kiedy w dwa tysiące pierwszym roku średnia krajowa to było jakieś sześćset pięćdziesiąt czy siedemset złotych, to trzydzieści złotych za puchę bąkla, no to była nie lada kasa. Tu można zobaczyć dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt. To jest cenówka z epoki, moi drodzy, i tutaj no, swoją drogą mamy ładnie zachowanego kopaka. Fresh new, można zobaczyć sobie. Mimo dwudziestu czterech lat na karku, nie zajechane. Klasa. Igła, gościu, żyleta. Zobacz to. Cóż za jakość. Cóż za kolor. Bella, fantastica.
A jest historia. Hopy. dwadzieścia cztery lata, świetnie zachowany. Kupiłem za jakieś czterdzieści pięć złotych. Mógłbym to puścić chyba za stówę. Ale to nie o to chodzi, żeby na tym zarobić. Chodzi o to, żeby to pokolekcjonować, zachować, a potem przekazać następnemu pokoleniu. Tak jak z Gotikiem czy Heroes trzy. Bo to, co dobre, należy zachować. Więc wracając, to był mój pierwszy bonkiel. Set numer osiem pięć pięć zero Gahlo dwa, złożony z dwudziestu sześciu elementów. Taki oto jegomość w kolorze niebiesko-czarnym z wyraźnie pomarańczowymi oczami i fioletową maską na plerach. Do dzisiaj mam ten zestawik. Jakby to nie jest dokładnie ten sam zestawik, który dostałem od babci, ale generalnie jest to ten sam set. Mam ten zestawik, wiecie, to gdzieś tam się pogubiło pod szafą, a tam gdzieś wpadł pod łóżko, no i tak się to rozdrobniło. Kiedyś też złączyłem trzy bochroki w jednego kombajnera, a jak już rozkładałem, to wyszły dwa i parę części, więc cóż, nie miałem szczęścia do części i do, do tego, żeby zostawały moje bąkle w całości, więc jak już jakiś został, to to było święto. Ma niesamowitą funkcję, jak za tę cenę w ogóle, za te kilkanaście złotych można było się naprawdę nim konkretnie bawić. Mimo tego, że wygląda zarąbiście, no zobaczcie sobie to. Nie jest cool? Chłopie, jak masz osiem lat, nie, nie pragniesz niczego więcej. Zobacz to. Proste i jeszcze z funkcją. Proszę. Jak się położyło tak ziomeczka do przodu. Można było wystrzelić z maski. A to. Nie jest to może najbardziej precyzyjne, ale w trakcie zabawy nie chodzi o precyzję, a o samą funkcję. No, to było niesamowite. Lego naprawdę się postarało w tej serii. O bochrokach możemy powiedzieć sobie w innym materiale, bo to cholernie ciekawy temat. Ale teraz tylko pokazuję, tak dla małego tritu, jak wyglądały te machy. dwa tysiące drugi rok. Krana. Gahlo dwa był moim pierwszym bąklem. Potem były kolejne i kolejne. Seria się powiększała w, na moich półkach, aż w końcu zainteresowanie spadło, a kolekcja zalegała kurzem. Po latach całą serię moją i braci chcieliśmy sprzedać. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pojawiła się w internecie oferta mojego autorstwa, gdzie za jakieś tysiąc trzysta złotych chcę sprzedać wszystkie moje bąkle. Tak więc po niecałych dwudziestu latach historia z tą serią miała się wtedy skończyć, ale bez żalu nie myślałem o tym jakoś nostalgicznie. No ale koniec końców, kiedy przyszła pandemia i wszyscy zostaliśmy zamknięci w domach, coś trzeba było robić. Klocki, które miałem w Poznaniu, posłużyły mi do tego, żeby zabić czas. I wtedy okazało się, że znowu to czuję. Potrzeba zabicia czasu sprawiła więc, że wróciłem do bąkli i do układania plastikowych klocków Lego. Po prawie dwudziestu latach znów wróciłem do bąkli i stałem się bąklarzem.
Pierwsze mocki, które budowałem, były dość proste, ale dziś myślę, że jestem naprawdę obiecującym mocerem. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w styczniu założyłem Bonklerię. Pamiętam, że po jakichś dwóch latach budowania z klocków Lego, tak od dwa tysiące dwudziestego roku właśnie od pandemii, poczułem potrzebę zrobienia takiej mojej galerii internetowej z bioniklami, które sam zbudowałem, a więc Bonkle i Galeria. Bonkle Galeria, Bonkleria. No i tak powstała nazwa. Pamiętam, że pierwszym postem, który wrzuciłem, był post z kombinerem zrobionym z Waki, z oficjalnych zestawów z dwa tysiące czwartego roku. Chciałbym opowiedzieć w kolejnych materiałach, które mam nadzieję będą pojawiać się często i gęsto na, na tym kanale, żeby zaznajomić Was z tą wspaniałą serią, czyli Lego Bionicle. Absolutna ikona, zestaw będący prawdziwą twarzą całej serii. Rok dwa tysiące pierwszy, zestaw osiem pięć trzy cztery, trzydzieści trzy elementy, Tahu. Zestaw absolutnie legendarny, będący no, must have każdego fana Lego Bionicle. Jeżeli nie masz Tahu, no to do czego ty startujesz w ogóle, gościu? Wspaniały trzydziestotrzyelementowy zestaw, będący po prostu flagowcem. Prosty set z bardzo wydajnym tutaj gimmickiem. Proszę bardzo zobaczyć. Maseczka będąca po prostu gotowym projektem pod tatuaż. No co może być bardziej cool? Proszę bardzo, zobaczcie. Jestem Bioniklem. No fantastyczne po prostu. O takim czymś właśnie chciałbym wam opowiadać. O bąklach, o moich mockach, o tym, skąd to się wzięło, dokąd to zmierza i o czym to jest. Czyli po prostu o mojej miłości do plastiku od Lego, którego już nie wydają od piętnastu lat. Próbowali w dwa tysiące piętnastym i dwa tysiące szesnastym roku, ale tak się nie udało i zwinęli się. A Tahu, ja już się cieszy. Tak przedstawiłem pokrótce swoją historię związaną z Lego Bionicle, czyli z bąklami. Mam nadzieję, że zainteresowałem chociaż jedną osobę moją paplaniną na tyle, że zechce pozostać i posłuchać, co mam więcej do powiedzenia. W kolejnych materiałach mam zamiar przyjrzeć się kolejnym seriom Lego Bionicle, zrobić może jakąś tier listę, opowiedzieć także o swoich mockach i powiedzieć, co mnie inspiruje, jaką historię mają dane mocki. No i jeżeli będzie zainteresowanie, a mam nadzieję, że pojawią się jacyś widzowie, no to będziemy też gadać, co byście chcieli ode mnie usłyszeć, a wierzcie mi, że mam co powiedzieć.